Cześć widzowie, witajcie na naszym kanale Pavlles, ze mną jest...
Domino.
Będziemy grać jaką grę? Domino?
Roblox Flee the Facility.
No. No i będziemy to grać, kiedyś ta gra była bardzo popularna, ale już nie jest chyba. Znaczy tam jakieś tam siedem koła gra, to sporo bardzo. Ale dobra, zobaczymy. Dobra, więc jak to jest bestią? Bo to o tej chodzi grze, musimy hakować komputery. I ktoś jest bestią, tak? Chyba.
Tak. No i bestia ma za zadanie wyeliminować wszystkich e, przetrwających, przeżyjących survivorów.
Chyba. <laughs> Ja pierdolę.
E, kim ty jesteś? Bo ja jestem survivorem.
Też jestem, też. Niestety.
Dobra.
Ła, hakujemy komputer!
Niestety.
Hakujemy komputer! Szybko, raz, dwa. Hakujemy ten komputer. Eee, mamy pięć komputerów do zhakowania. Bardzo ciekawe te komputery są. Niebieskie ekrany jakieś, bardzo, bardzo ciekawe.
Tak. No.
Śmiesznie było, aby Domino był...
Ja tu patrzę, czy nie bestia nie idzie.
Śmiesznie było, aby Domino był tym. Eee, bestią i mnie okłamał. Ciekawe, później się okaże, kto jest bestią prawdziwą. Ale dobra, dobra widzowie.
Zobaczysz.
Eee, dobra, zobaczymy, zobaczymy. Oszukaj mnie na pewno, chłopie.
Zobaczymy.
Jesteś bestią.
Tak, tak.
Tak, tak, no.
Oszukałem się.
A, na pewno, na, na pewno Dominik, na pewno Dominik.
O, ktoś zepsuł. Ja nie zepsułem, ja zrobiłem przed chwilą komputer.
No Jezu, znowu się na to za Robuxy kupuje.
Cześć.
A można za Robuxy kupować? Jako będzie bestią, czy nie?
E, możesz chyba zwiększyć szanse,
Chyba.
żeby być. Tak.
A no.
O nie.
Ja tak...
Ktoś został uratowany.
Został schwytany, idę mu pomóc.
Dobra, urat...
O nie!
Ja już go uratowałem.
O, ale sygiemka, ale sygiemka, dobra, trzeba schować komputer, on tu idzie.
Jon.
Jezu, ona, on tu idzie! Dobra, hakujemy komputer. Ha, pierwszy byłem, pierwszy byłem, bambiku jeden, ha, ha, ha.
Ja się nie boję. <laughs> Ja się nie boję.
Trzy kozaki, trzy kozaki hakują komputer. Dobra. Wow!
O nie, nie, nie. Dobra, nie widziała mnie. Ani na, ani nas w sumie, bo wy też byliście.
Uff, na szczęście, co? Mas, no.
No.
Kurde, gdzie są komputery? Tutaj nie ma.
Obok?
Tutaj też nie ma.
Może jest?
Tu nie ma? No nie wiem, bo ja nie, pamię nie pamiętam.
Jest!
A, jest. Dobra. Och, hakujemy. Szybko. Dobra, zrobiłem, zrobiłem psikusa.
Robimy, robimy, robimy.
Zrobiłem psikusa. Czyli nie trafiłem w komputer.
No nie. Idzie tu.
Szybko!
Czemu na mnie?
<laughs> No, uciekamy szybko, szybko, szybko! Dobra, żeby nas nie dogoniła. Jezu, jestem bardzo...
Dobra. Wyrolowałem chyba ją, a jednak nie.
Jednak nie? O, szkoda, smutek bardzo. Smutki, smutki.
Nie, dobra, nie złapałem jej.
O, szkoda.
Ja sobie dalej tego komputer robię.
A gdzie ona, gdzie ona jest? A idzie, idzie, idzie. Nie, nie! Uciekam szybko. Ja pierdzielę. O nie, biedna dziewczyna w różowych włosach, goni ją chyba. Mam nadzieję, że przetrwa.
Złapała, złapała ją.
Ja cię sunę. Ta? Ja cię sunę.
Nie ma. Zamknięcie drzwi przed twarzą. Nie wolno. O nie.
Co będzie teraz kam kam kampiła?
Uratowałem ją.
<laughs> Ja pierdzielę, ona jest naprawdę straszna. Dobra, Jezu, ja pierdzielę.
Ale ona lewituje jak coś.
Ja pierdzielę.
Wywaliło chyba ją.
Też?
To dziewczyno, odejdź. Ja chcę tylko komputer zrobić.
Kurde no, a nie ma jakiegoś innego komputera? Bo my chyba tego nie zrobimy, bo...
No są jeszcze dwa do zrobienia mamy, nie?
Tak, ale są dwa tylko?
Może idź poszukaj innego. Co?
Takie mam komputer, idę do komputera. O, jestem, jest. Aha. Aha, hakujemy szybko. Szybko, szybko, szybko. Kolejny komputer.
No ona tu pilnuje tego kompa.
Ale poszła gdzieś, ona chyba poszła do drugiego kompa. Nie, nie wiadomo gdzie jest nawet.
Coś mi tak wydaje. Nie wiem.
Ale mam w ogóle taką czułość myszki szybką. Nie wiem dlaczego. Yo, yo, yo. Otwieramy drzwi.
Nie wiem, gdzie jest ten komputer.
E, tu to jest komputer. O, wyjście, wyjście.
O, ktoś zrobił.
Dobra, idziemy szybko.
No, otworzyć drzwi. O, Paweł otwiera standardowo.
O, otwieram, otwieram.
O, ta dziewczyna idzie.
Bo otworzyliśmy drzwi. Gdzie ona jest?
Ona tu jest. Dobra, uciekamy. Ja uciekam.
Ja...
Ty nie uciekasz?
Nie, uciekam. Ona idzie. Ja, dobra, ja, dobra, no sorry, przepraszam cię, Jezu.
I wbiliśmy drugi level.
Jest. Ej, ktoś ma sto czterdzieści drugi, e, sto czterdziesty ósmy level. Jakiś spocony.
Jezus Maria.
Ja cię sunę. Ja nie chcę być bestią chyba.
On...
Za bardzo.
Ja też, ja też za bardzo nie chcę chyba. Chociaż może.
Może.
A nie, mogę być w sumie. Ja w sumie mam dwadzieścia dziewięć procent na bestię.
Super, okej, okej.
Jaką mapę wybierzemy? Lotnisko, zoo, ten opuszczony dom.
To! To, to, to pierwszy raz na, na oczy widzę pierwszy raz to.
No dobra. Jeszcze lochy są.
Ej, nie ubrania ten. A, nie sponsorujemy. Sorry. Da, parkour, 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 szybko, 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 szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nie zdążysz. Ja nie zdążę.
Aha.
No, nie zdążyłem.
Łatwo. No nie, jestem...
Jestem survivorem.
No, jest, niestety jestem bestią.
No, Pavlles jest bestią. Nie podoba mi się to.
No super. Chłopie, jak ja jestem jakiś nobem w to. Eee, słyszę komputer. Kurde, ja nie ogarniam. Czemu ta mapa? No. Super, co? Walnąłem ją?
Robimy komputerek.
Walnąłem ją, ale jestem dobry.
Robimy komputerek. Żeby uciec przed Pavllesem.
Dobra.
No nie, ty ją złapałeś. Tak nie może być.
sto czterdziesty ósmy level złapałem, chłopie. Szybko poszło. Już to słyszałem. No ja nie ogarniam. Well, well, well.
Idziemy. Szybko, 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 szybko. Uciekamy od niego. Jakaś bramka zapiszczała, jak przyszedłem.
O, mi to wkurza. Piszczy, piszczy ciągle.
To jest chyba sygnał, że ktoś, jak ktoś przebiegnie, to wtedy będziesz wiedział. W sensie bestia wie.
No wy też wiecie, bo jak, jak te przychodzę, to też piszczy.
Aha. No to działa to w dwie strony, obustronnie.
To niedobrze, bardzo niedobrze. To jest bardzo przykry znak. Jak to tak działa.
Bardzo dobry znak. No w sensie dla nas, dla nas nie, ale... No dla wszystkich nie jest dobry znakiem w sumie.
No.
O, tu jest komputer.
Ja nie, ja nie mogę, ja nie mogę, nie, nikogo nie mogę znaleźć w ogóle.
Idziemy go robić. O nie.
Ten Domino się w ogóle poci w tą grę.
Widzicie Pavllesa?
Poci się w grę.
Widzicie Pavllesa? Nie!
To co tak się pocisz w tą grę?
Nie, nie, nie.
Coś piszczy ciągle, wkurza mnie.
Nie.
Niestety. Wiedziałem! Słyszałem ciebie, słyszałem ciebie.
<laughs>
Wiedziałem, że tam jesteś. Checkmate.
Jak słyszałeś, to czemu nie podszedłeś?
Co? No o to chodziło. Bo wie dlaczego, pyk, proszę bardzo, słyszałem cię znowuż. Gdzieś tu jesteś. No wiedziałem. Ale chłopie, ty, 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 tak, ty, ty tak się chłopie pocisz tą grę. Ja pierdzielę. Jaki spocuch.
Jak się pocę?
No pocisz się, widać to. My się nie pocimy, my musimy rozrywkę zrobić dla fanów, dla widzów i też gramy, ja gram też dla fanów. Bardzo. O, dwie dziewczyny mam. O tak, o to chodzi. A ty chodź ty. Ty będzie wyglądać jak bardziej taka spocona. A nie, to dziesiąty level, to nie.
Pocona?
O to jest ta taka spocona. Mam ją. No chodź, Jezu, jaka ty ciężka jesteś.
<laughs>
No widzę cię. No i co, ona spada na dół, co? Oczywiście. Domino, Domino, gdzie ty jesteś?
Nie, nie, nie. Nie. Idź ode mnie.
Słyszę cię. Tutaj gdzieś jesteś. Na górze?
Jak ty słyszysz mnie?
Kurde! Ja mam chyba cheaty, ja w Minecrafcie mam wszystko wszędzie mam cheaty. Cheaty.
Nie. Nie.
Nieźle.
Ale było blisko.
O, idę do mojego ulubionego miejsca. Masz się domyślić.
Co to jest? Dobra, wy, wyłączymy to.
A nie, to jakieś drzwi tutaj jakieś. Aha, super. Kiedyś było to lepsze, to miejsce. Słyszę kogoś tutaj, no.
<laughs> Nie.
Mi.
O! Nie mogę przejść.
Nie!
Ale jednak nie jesteś, jednak nie jesteś spocony, jak myślałem.
No jak... No jak widzicie, Pavlles mnie złapał.
No niestety.
Niestety.
<laughs> Chłopie, ty mówisz jak nie wiem. Jakiś wielki coś.
Skacz! Skacz! Nie!
Niestety. Zamykamy cię.
No nie!
Ty kolejna chodź tutaj.
Chodź, mnie uratują.
Pewno cię ratują. Jedna, jedna jest spocona. Ta taka ruda. Ogarnia bardzo fest. To idziemy i na pewno ktoś tam już jest.
Mhm.
Przy Dominiku.
Nie. Nikogo nie ma.
O, idzie, idzie. Mam ją. Ale jednak, ojejku, nie idzie się jednak. Bidulka.
Niestety nie zdążę tej dziewczyny uratować. Szkoda.
No wy możecie już uciekać. No.
Mm, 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 mm.
Na górze na pewno już jest. Kogoś słyszę znowuż. No, dobrze, dobrze mówiłem.
Nie! Nie, nie! No nie!
Ciekawe, jak wchodzi się tu do góry? Się tu chowa, czy co? No kogoś tu słyszę znowuż.
Dzięki!
No chłopie, ja ciągle słyszę jakieś kroki blisko ciebie.
No nie!
O Jezu, ona będzie teraz kampiła przy tym górze.
<laughs>
No ja pierdzielę no.
A ta, która się według ciebie poci, ona uciekła. Nie!
Dobra. Leży. Jak ona poci? A, ja... Ale jedna wyszła z gry, a jedna ten, przegrała. O. No i G G.
Szybko, szybko. Dobra, czas uciekać. Mam nadzieję, że nie jest złapana.
A, niestety Dominik.
Kurde, no nie, mogę poczekać.
Ajajaj. Domino, domino, domino! Dobra, leci peło cashu. Złapałem dwie osoby. Jedna wyszła z gry.
Bardzo dobrze.
No, może się wkurzyła.
A nie, tam, tam zamroziłem ją. Tą spoconą.
Aha. Myślałem, że ona uciekła.
No niestety nie uciekła. Pa, pa, Paweł się dorwał.
A, szkoda. A tak, bo jedną nie zdążyłem uratować. No tak.
Dawaj, dawaj. Zielone, bo jestem ciekaw, co to jest za mapka.
siedemnasty, piętnasty.
A to może dwa razy...
Proszę, żebym ja nie był bestią.
To może dwa razy skakać czasami, tak raz, dwa razy. I pierd biały.
Może dodali double jumpa.
Patrz, chłopie, raz, dwa i, i patrz, i pierd.
To jest double jump.
Pierd, chłopie, biały.
To jest double jump.
No wiem, ale pierd, wygląda jak pierd. No dobra. No, no, no. No, dobra, widzowie, zaczynamy drugą rundę. Ja pierdzielę, jestem bardzo ciekaw, co to będzie. No nie, no, znowu taka mapa.
Jestem bestią.
A to jest ta mapa, czy inna? A to jest ta!
Nie wiem.
To jest ta chyba. Bo to jest dużo zieleni bardzo.
Jedna osoba wyszła.
To mam jakiegoś...
Chyba ta spocona.
Nie. Bob, bober, bober, bober. Bobra mamy. Bo, mamy bobra.
O nie, to jest zoo. Dobra, no to szukamy ich.
Dobra, otwieramy drzwi.
Gdzie jesteście?
Otwieramy drzwi.
Pavlles, gdzie jesteś?
A ty jesteś lepszy, tak teraz?
Tak, tak. O, komputerek tu jest.
<laughs> Dobre, dobra, do, do, dobrze, później zobaczysz na odcinku.
W bambusach. Okej.
Jak, jak jesteś ślepy.
Jestem ślepy.
No niestety.
I mówisz, że mam się wrócić? To cześć!
No właśnie, mo, mo, możesz już się tam wrócić, jak chcesz.
Chodź.
Ja nie wiem, gdzie są komputery w ogóle.
Mam cię. Zamknę cię tutaj.
A mam ją uratować?
Dobra.
Czy co?
Nie musisz.
A to nie wezmę. A może jednak wezmę? No nie, to to za gnida jedna, zamknęła drzwi. Ej, ten Pietrucha. O.
Cześć. Mam cię.
O Jezu. O, o, zgubiamy się. Zapa- zapałeś kogoś?
Idziemy tutaj. No. Tu jest kolejny komputer.
O, jakiś... O, jakiś pampikiem jest ona. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Wróciła do tego samego komputera. Cześć! Mam cię. Jeszcze Pavlles mi został.
O nie.
A jednak nie.
Kurde, ale... Ja tutaj tylko gram, największą rolę robię. I on.
No, jeszcze ciebie nie widziałem.
Wiem, bo jestem...
Komputer.
A on wyszedł? Ten dobry? No nie, no, jestem sam.
Musimy sprawdzić bambusy. Sprawdzić.
<laughs> Ja pierdzielę. No ale będzie przybitki na YouTubka. Dobra, to już był hit, chłopie.
Co?
To był hit. Dobra, zobaczysz na YouTubie. Zobacz to, chłopie, na YouTubie. Naprawdę. Jeszcze to zobaczysz, to się... Ja...
Cześć!
Ja jestem już, chłopie, wygrany już jestem. Mówię. Ale nie, ja jestem już czuję wygrany, chłopie. Dobra. Wygrałeś to. Bo ona jest takim nubkiem.
Jeszcze jeden typ jest.
A.
Patrzcie.
Ale chłopie, jak jeszcze zobaczysz na YouTubie, zobaczysz. Chłopie, zobaczysz to, chłopie, na YouTubie.
Gdzie?
Dobra. Prowadzi mnie.
Gdzie indziej. Tu siedzisz.
Ale było... Dobra, ona już wyszła.
No, wyszedł. Koniec rundy. Wygrałem.
Super.
Ale ja cię nie widziałem w ogóle.
No chłopie, bo jesteś ślepy, chłopie, zobaczysz na YouTubie. Ja byłem, chłopie, yy, około... Metr... Tak, nie wiem, tak z piętnaście centymetrów od ciebie. Jeszcze szedłem, jeszcze szedłem...
Prawda?
Na czołówkę są, na czołówkę są szedłem, chłopie. I ty mnie nie widziałeś, myślałem, że widziałeś mnie.
Nie.
Bo zobaczysz na, zobaczysz na YouTubie. To wtedy, później jak chcesz.
Ile mamy nagrane?
Dobra, dwadzieścia minut mamy już.
Sprawdź.
Już sprawdziłem szyb...
Jeszcze jedna runda, nie?
Bo sprawdziłem szybciej niż ty powiedziałeś, dobra. Czekaj, trzy, dwa, jeden. Widzowie, osta ostatnia runda. Zobaczymy, kto będzie bestem albo...
Tak.
Będzie grał o przetrwanie.
Survivorem.
Będzie grał o przetrwanie. I ja na pewno nie bestem nie będę, ty też nie będziesz na pewno, czyli ktoś z innych osób.
Mhm.
Ale chyba lepiej wtedy, co? Lepiej moim zdaniem bardziej.
A, lepiej.
No lepiej grać być osobą, która trzeba musi przetrwać musi.
Moim zdaniem.
Bardziej ciekawie moim zdaniem bardziej. Tylko nie podoba mi się, że to znów ta mapa, no nie no, widzą jakieś, jakaś inna mapka by była fajna dla widzów, ale trudno.
Tak.
Ta mapka, ta mapka jakaś popularna chyba, bo ciągle ją biorą.
Dobrze. No najwidoczniej. Mam komputerek. I hakuję z jakimś gościem.
Też mam też, też mam, też mam komputerek. O, hakujemy go.
Dobra.
Raz, dwa, trzy! Halo, mogę go skakować? Halo? No, dobrze, że mogę go skasować. E, tutaj nic nie ma. Dobra, hakujemy, hakujemy. Kto jest w ogóle?
O Boże. Okej.
Ten typek. Ten.
Ten dwunasty level. Nie.
szesnasty.
Nie. Szesnasty. Szesnasty.
O no.
Pici. O nie.
Ba, hakujemy szybko. Hakujemy, hakujemy komputerek.
Dobra. Ja idę ratować. Skończę komputer. Dobra, skończony. Idę ratować. O, tu jest komputer. O nie, ona tu idzie. O nie.
Czemu nikt nie, nikt, nikt nie chce pomóc jej?
Nie. Nie. Idź ode mnie. Idź ode mnie. Nie.
Okej.
No dobra, wskoczyłem.
Dobra. O Jezu, ona tam chodzi w ogóle.
Nie, bo ona mnie goni. Zostaw mnie.
Dobra.
Dobra, ja ją odciągnę. Ona, ona poszła do zepsutego komputera.
Dobra, ja idę hakować komputer.
Idę z tobą.
Dobra, siemanko. Siemanko, Domino! Siemanko.
Widziałem kolej... Potem możesz iść za mną, bo widziałem kolejny.
Dobra, hakujemy. Mamy dwa komputery jeszcze.
E, kolejny.
Widzowie, widzowie, mamy dwa komputery jeszcze do zhakowania. Zobaczymy, czy, czy, czy nam się uda. I czy ona nas może złapie, może. Nie wiadomo, co będzie. Ale chyba damy radę, moim zdaniem.
Zobaczymy. E, mi się wydaje, że przeżyjemy i uciekniemy.
No, bo on słabo jej trochę idzie. Jeszcze nikogo nie zap...
Chociaż było blisko, żeby mnie złapała.
O, ale by cię uratował.
I mnie cały czas goniła.
Ja by cię uratował.
Goniła mnie cały czas.
Hakujemy komputerek szybko.
Ja wiem.
Puku, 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 puku. Dobra, mamy hakowany komputer.
Wiem.
Ale mam fajną koszulkę w ogóle, mam z, pingwi z pingwinkiem. Widzisz? Jaki, jaki ten? Dress? Drip, drip.
Widzę. Jaki piękny.
Dobra, chodź, otworzymy szybko. Drzwi o dwa, otwieramy, otwieramy. Patrz, czy, czy nigdzie nie ma jej.
Ja może otworzę te drzwi. Idzie.
Idzie, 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 idzie. Lamuj! <laughs> Haha, drzwi je zamknąłem. Oh no. Ona, ona mnie, ona mnie, ona mnie złapie jednak, ona mnie złapie, ona mnie złapie.
Oni tam robią kompa?
Uciekam jej!
Ja otworzę drzwi.
Nie! Kurde, złapała mnie ostatni tym. Ja cię sunę, no nie!
Trzeba Pavllesa uratować w takim razie.
Do tuby idzie ze mną już.
Oni robią kompa do
Kurde, szkoda, no nie! Już byłem tak blisko, żeby uciec jej. Naprawdę.
Please help me, help me! Help me!
Idę, idę. O nie, ona tu jest.
Ja, o, już, już idzie do mnie, słyszę. Domino! Cześć!
Cześć.
Siemanko. Dobra, idziemy, musimy, musimy szybko.
Uratowany. Ja idę dodatkowego zrobić, bo oni robią kompa.
Dodatkowego? A, dodatkowy jeszcze.
No jakiegoś dodatkowego robią.
To ja też robię.
O nie, ona tu jest.
Dobra, to ma bez sensu wtedy już, nie?
E, poszła se. Dobra, robimy, robimy, robimy.
Dobra, udało mi się.
Czyli jednak jest dodatkowy.
Dobra, chodź, to git chyba. Dobra, jest! Uciekłam.
Ale kogoś chyba złapała, czy nie?
Dobra.
Dobra, uciekamy.
Została chyba...
Uciekliśmy.
Chyba jedna osoba została tylko.
Tak, jedna osoba została.
Gdzie ona? Co ona robi?
Sprawdzimy, co u niej.
A, ona została taka.
A, ona się chowa.
Fajnie.
No, ona się chowa.
Dobra, widzowie, to sensu nie ma na nią, nie wiem, czekać. Dobra, widzowie, chyba już kończymy na dzisiaj, na tym odcinku. To będzie chyba już na, to tyle, na tyle na tym odcinku. Yy... Dajcie subskrypcję na naszych kanałach i też lajki, będziemy bardzo wdzięczni. Bo nasz próg, żeby wbić sto subskrypcji w tym roku. <laughs> W tym roku, a może w miesiącu, zobaczymy jak to pójdzie nam dobrze. sto subskrypcji, będzie dobrze.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Pójdzie szybciutko.
A, i, no i oczywiście później będzie tysiąc. Ale chociaż żeby stuwa było, to będzie bardzo git. Dobra. To na razie!
Narka.